Witam bardzo serdecznie w kolejnych przygodach z Lidlomixem. Dzisiaj będziemy robić sobie, w zasadzie testować nowy przepis, który sobie wymyśliłem i zobaczymy, jak nam to wyjdzie, a mianowicie kotleciki wieprzowe ee, gotowane na parze. Tak, właśnie jestem ciekawy, co nam z tego wyjdzie. Jeśli chodzi o sam przepis, no to cały przepis jest e, pod filmem w opisie oraz na Lidlomix App. Także zaczynamy. E, jeśli chodzi o kotlety wieprzowe, no to ja sobie takie kupiłem e, gotowe w marynacie do grilla akurat. No ale jeśli kupicie sobie zwykłe, bez marynaty, to oczywiście też możecie sobie je przyprawić czy zamarynować. Ja na przykład używam jeszcze takiej marynaty grillowej, która jest bardzo, e, bardzo dobra. No i do tego jeszcze będziemy tutaj mieli fasolę szparagową i ziemniaczki. Także zaczynamy. Zaczynamy od tego, że zdejmujemy sobie naszą pokrywę do gotowania na parze. Tak, odstawimy ją sobie. Wlewamy do naszego garnka litr wody. O tak. Mamy litr wody. Zakładamy naszą pokrywę do gotowania na parze. Ustawiamy gotowanie na parze i niech się nam tutaj ta woda już nagrzewa po prostu, a my w tym momencie sobie tutaj przygotujemy wszystko, co trzeba. Tak, jeśli chodzi o kotlety, no to ja sobie jeszcze je troszeczkę tutaj posmaruję marynatą. Kładziemy je na tej tacce tutaj właśnie. Bierzemy troszkę tej marynaty. Weźmiemy ją sobie, przelejemy do jakiegoś pojemnika. Będzie nam łatwiej. O tak.
No i smarujemy sobie po naszych kotlecikach. Do takiej marynaty możecie jeszcze przyprawy dodać oczywiście, jakie tam lubicie. No i woda w naszym Lidlomixie już się e, zaczęła wrzeć. Także teraz nadchodzi czas, kiedy to, o, gorące, <laughs> można wrzucić nasze, naszą tackę z kotletami. O, nakrywamy wieko. Tak, i ustawiamy w tym momencie tutaj na trzydzieści minut. Nastawiamy na trzydzieści minut, ale wrócimy do naszego Lidlomixa za dziesięć minut, bo za dziesięć minut będziemy wrzucać e, ziemniaki i naszą fasolę. E, także w tym czasie przez te dziesięć minut można sobie e, obrać ziemniaki, pokroić w mniejsze kosteczki. No i później będziemy je dokładać na dwadzieścia minut razem z naszym mięskiem. Tak, także mija nam właśnie dziesięć minut, kiedy nasze mięsko się tam gotuje na parze i teraz przyszedł czas na e, ziemniaki i fasolę. Czyli gotowanie na parze w tym momencie pauzujemy. Należy teraz uważnie, żeby się nie poparzyć, zdjąć naszą nakładkę do gotowania na parze. O, właśnie tak. Postawimy ją sobie na razie tutaj. Tak. Bierzemy nasze ziemniaki. Bierzemy tak pół łyżeczki soli. Sypiemy na nasze ziemniaki. Teraz dobrze jest jeszcze je tak wymieszać, żeby wszystkie dostały tej soli równo. Tak. Ziemniaczki wkładamy tutaj. O tak. I teraz naszą fasolę do-, dodajemy. Właśnie tak. O tak. Przykrywamy i montujemy naszą nadstawkę z powrotem.
W ten sposób ustawiamy ponownie na dwadzieścia minut, ale jeszcze pięć minut przed końcem dodamy sobie po plasterku sera na nasze kotlety, żeby się fajnie rozpuścił. E, także pięć minut, myślę, powinno wystarczyć, e, żeby ten ser się ładnie rozpłynął na naszych kotlecikach. No i zbliżamy się do ostatnich pięciu minut gotowania na parze. Także teraz uważnie możemy ściągnąć sobie pokrywę. O właśnie. I położymy po plasterku sera na nasze kotleciki. W ten sposób. I zakładamy pokrywę z powrotem. No i właśnie skończyło się nasze gotowanie na parze. Także teraz możemy naszą dostawkę do gotowania tutaj o, ściągnąć. Uważać, żeby się nie poparzyć. O tak. Tak wyglądają nasze kotleciki właśnie. Wyjmiemy sobie ziemniaczki i bierzemy nasze kotlety. Teraz nasza fasolka szparagowa i ziemniaczki. Dodamy troszkę pieprzu. Voila! I tak właśnie wygląda nasze danie. Jeśli się Wam podobał oczywiście ten film lub macie jakieś uwagi, co można by było zrobić lepiej, co poprawić, to zachęcam do, do dyskusji w komentarzach. I oczywiście zachęcam do subskrybowania kanału Przygody z Lidlomixem oraz polubienia strony Przygody z Lidlomixem na Facebooku. No, żeby nie pominęły Was żadne kolejne przepisy. A teraz zabieram się do jedzenia i Wam również życzę smacznego.